Przyjechały do nas drzwi zamówione na wymiar dla naszego klienta. Drzwi wykonała firma Vivento. Drzwi, zobaczcie, są niższe jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Ja mam metr siedemdziesiąt, no to to skrzydło jest metr siedemdziesiąt sześć. To to skrzydło jest mniej więcej mojego wzrostu. Tak to wygląda i co jest fajne w drzwiach zamawianych na wymiar Vivento, to że zobaczcie, wysokość klamki jest taka sama, czy w drzwiach standardowych, czy w drzwiach niższych o trzydzieści centymetrów, klamka jest na tej samej wysokości, więc ja wiem, że to są zwykłe proste drzwi i można było się pokusić o zamówienie tych drzwi w płycie wiórowej, obciąć te drzwi i po co tam zamawiać na wymiar? Tak, można tak zrobić, tyle że wtedy masz klamkę poniżej pępka. Yy, I to są drzwi na jakieś poddasze, więc zwykłe, proste drzwi, yy, ale jeżeli byście chcieli na przykład yy, tego typu model, to oczywiście w Vivento jest możliwość zamówienia takich drzwi i dostosowania wysokości klamki, bo oczywiście tą wysokość klamki można sobie regulować. Ona nie musi być na standardowej wysokości, może być ciut niżej, może być ciut wyżej, w zależności jaka, jaka jest potrzeba, więc w drzwiach na wymiar taki jest plus właśnie, że nie dość, że nie trzeba się bawić z przerabianiem drzwi, skracaniem i tak dalej, to to, że jeszcze ta klamka jest na odpowiedniej wysokości.